Cześć wam, z tej strony Crazy, a to kolejny odcinek z modyfikacjami do Wiedźmina trzeciego. W dzisiejszym odcinku modyfikacja e, pokazująca Reshade, a raczej skonfigurowana pod Reshade'a. E, w sumie chyba pierwsza modyfikacja z Reshade'em na moim kanale, bo nie, nie przypominam sobie, żebym nagrywał jakiekolwiek Reshade'y, shadery i w ogóle do Wiedźmina kiedykolwiek wcześniej, ale może nagrywałem. E, nie wiem, tutaj mamy jakieś anomalie z oświetleniem, mm, także może na sam początek odcinka się tutaj e, kimniemy na chwilkę. E, Sama modyfikacja to H D Realistic coś tam, przepraszam, ale nie pamiętam nazwy moda to konkretnie.
Gorąco.
Gorąco właśnie. Sam Reshade celuje w realistyczność, także dlatego nazywa się H D Realistic Experience, chyba coś takiego. I co on powoduje? W głównej mierze wyostrza nam kolory i zmienia troszeczkę, wyostrza nam kolory, wyostrza nam sam ekran gry i zmienia troszeczkę kolory na takie bardziej wyblakłe i takie z mniejszą ilością kontrastu. Jak zainstalować sam Reshade? Jeżeli nigdy nie instalowaliście Reshade'u, to aby go zainstalować, najpierw trzeba się uzbroić właśnie w Reshade. Link do tego znajdziecie oczywiście w opisie. Musimy go sobie zainstalować do głównego folderu z grą, tam gdzie jest nasz plik Witcher trzy, a raczej Witcher trzy kropka E X E, czyli plik wykonalny exe w głównym folderu z grą. On jest bodajże w bin i w x sześćdziesiąt cztery i tam właśnie znajdziecie ten plik. Tam instalujemy sobie całego Reshade'a i również tam kopiujemy sobie konfigurację z Nexus Mods, właśnie z tego moda. Oczywiście ją też znajdziecie w linku podanym w opisie. A gdy już to sobie zainstalujemy, no to jeżeli nie ma, nie mieliście już wcześniej Reshade'a zainstalowanego, to musicie przejść przez samouczek pod klawiszem Home na klawiaturze, tam sobie wszystko skonfigurować i odpalić właśnie tą konfigurację z listy rozwijanej tam w menu Reshade'a. Kiedy już będziemy mieli tego Reshade'a odpalonego, to właśnie z takiej rozgrywki, czyli podstawowej rozgrywki, gra zamieni się nam w coś, co wygląda dokładnie tak. Teraz jeszcze nie widzicie za dużo zmian, ponieważ jest dosyć ciemno, jeżeli chodzi o Kaer Morhen. Jest to jeszcze wszystko zacienione, więc nie zobaczycie za dużo zmian. Ale już możecie dostrzec, że rozgrywka zmienia się znacząco w sumie, bo wszystkie kolory, tak jak już wcześniej mówiłem, stają się takie lekko sprane i jest nałożony bardzo duży filtr, jeżeli chodzi o wyostrzenie. Tutaj na samym początku zaznaczę, że autor modyfikacji zaleca, aby włączyć sobie wszystkie postprocesy w grze i tutaj z jednym wyjątkiem wyostrzanie właśnie, żeby włączyć albo na low, albo całkowicie wyłączyć, no z racji tego, że właśnie sam mod oferuje bardzo duże wyostrzenie. Kiedy zainstalujecie tego Reshade'a, to możecie też włączyć grę i będziecie mieli coś takiego, czyli będziecie mieli po prostu zamazane głębie pola, będziecie mieli włączoną, że, że wszystko, co jest przed wami, jest rozmazane. Nawet jeszcze chyba w większym stopniu to będzie włączone. To da się włączyć pod klawiszem zero na klawiaturze numerycznej. Pod klawiszem kropki można włączyć kinowe paski. Ja wam teraz tego niestety nie pokażę, ponieważ pod klawiszem kropki mam rozpoczęcie nagrywania w O B S-ie i nie chcę sobie zakończyć nagrywania odcinka. A taka ciekawostka, że przed chwilą właśnie nagrywałem ten odcinek cały od początku do końca i w trakcie po prostu kliknąłem tą kropkę kilkukrotnie.
I muszę nagrywać odcinek jeszcze raz, jej, crazy, tak, no. Ale koniec żartów. I jeszcze sobie możecie przypisać w sumie pod główne ustawienia Reshade'a, że możecie sobie włączać i wyłączać ten Reshade na przykład pod klawiszem, tak jak ja mam sześć na klawiaturze numerycznej, dzięki czemu jeżeli nie chcecie go mieć włączonego, możecie go na szybkości wyłączyć. Jeszcze przed pokazaniem wam innych lokalizacji, lokacji w sumie w grze poka- pokażę. Powiem wam o spadku wydajności, jaki niesie za sobą właśnie zainstalowanie tego Reshade'a. Jak powszechnie wiadomo, a może i nie wiadomo, shadery wszystkie zabierają troszeczkę wydajności z gry, ponieważ są to efekty nałożone już po wygenerowaniu samego obrazu z gry. Nie jest to coś, co się integruje z silnikiem gry i po prostu go zmienia. Więc spadek wydajności w zależności od waszej konfiguracji no, może być dosyć znaczący, ponieważ na przykład w moim wypadku w takim Nowigradzie, kiedy sobie tak spokojnie eksplorowałem, normalnie bez reshade'ów miałem około siedemdziesięciu klatek, no to z włączonymi reshade'ami one spadały nawet do pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu klatek. Także ten spadek już jest widoczny, ponieważ no, nie osiągamy tych sześćdziesięciu klatek, które są tą synchronizacją pionową domyślnie w większości monitorów, chyba że gracie na jakimś tam gamingowym monitorze. Dobra, tyle z suchych faktów. Widzieliście już teraz właśnie, jak to wygląda z modyfikacją włączoną. Przeniesiemy się teraz do Novigradu właśnie, o którym wspominałem, o tych spadkach wydajności. Przeniesiemy się może gdzieś tutaj na Bramę Chwały. Do samego Novigradu nie będziemy wchodzić, bo tam za bardzo nie ma co pokazywać. Pokażę wam także, także, ta, ale, także. Pokażę wam po prostu mury z zewnątrz i te wszystkie tereny przed murami. Wejdziemy sobie na chwilę do Novigradu, żeby pokazać, jak wygląda ten cały port i tak dalej. Nie wiem, czy to wczytywanie trwa tak długo. Pewnie zważywszy na to, że nagrywam, ale już żeśmy wczytali do gry. Ponownie wieje, pada, siąpi. Komendę wpisywałem już tyle razy, bo właśnie <laughs> nagrywałem już wcześniej, ale że sam sobie zatrzymałem nagrywanie, to mogę mieć tylko pretensje do siebie. Tak wygląda główne wejście do Novigradu. Raczej dla mnie to jest główne wejście. Nie wiem, czy dla was jest główne wejście do Novigradu. Dla mnie to zawsze było główne wejście do Novigradu. Powtórzmy Novigradu jeszcze parę razy. <laughs> I tak właśnie wygląda gra bez tego shadera, a tak wygląda z tym shaderem. Bez tego shadera i z shaderem. Bez tego shadera i z shaderem. Moje odczucia są takie, że wszystkie takie surowe budowle, jakieś tam fortyfikacje, tak jak tutaj te dachówki, wyglądają iście kinowo podczas włączenia tego reshade'u. Co bardzo traci, to bardzo, bardzo traci na tym natura, czyli wszystkie drzewa, krzaki, trawa. Po prostu jak możecie teraz zobaczyć na tej, przy tym domku teraz nad głową Geralta, że ta trawa staje się taka, no nie zielona, bardziej to teraz wchodzi pod jakiś, nie wiem, turkusowy czy coś w ten deseń i no wygląda to moim zdaniem gorzej. Szkoda, że nie można to zrobić tak, żeby wykalibrować te kolory tak, żeby zieleń pozostała troszeczkę bardziej zielona, ponieważ wiadomo, że to jest color grading i no tutaj już jeżeli coś chcemy zmienić tak, aby wyglądało w inny sposób, jakieś tam cienie i jaśniejsze miejsca chcemy, żeby były bardziej niebieskie, a ciemniejsze miejsca bardziej na przykład pomarańczowe, no to już utracimy te kolory, które powinny być domyślnie w takiej odcieniu, jakie powinny być. Nie wiem, czy to w ogóle miało sens, czy zrozumieliście, co chciałem przekazać, <laughs> ale inaczej nie wiem, jak to wam przekazać. Jeżeli chodzi o miasto, wyłączone, włączone, wyłączone, włączone, ponownie to palenisko tutaj na przykład wygląda dużo lepiej w moim odczuciu i te wszystkie uliczki wyglądają na takie bardziej groźne dla przechodniów i wyglądają bardziej po prostu surowo, czyli tak jak domyślnie Wiedźmin powinien wyglądać. Czy w takim looku gra by mogła wyjść z takim reshade'em domyślnie, w sensie z taką konfiguracją kolorów? Nie wiem, w sumie wygląda to dosyć specyficznie i nie wiem, czy każdemu się spodobało. Domyślny Wiedźmin jest bardzo neutralny w sumie w barwach, nic nie jest zbyt jaskrawe i nic, nic nie jest zbyt nasycone kolorami. Ponownie włączony reshade, wyłączony oraz włączony reshade. Może sobie tutaj zerkniemy właśnie wzdłuż tej rzeczki, nieopodal krzaczka. Wyłączony reshade, włączony reshade. Właśnie najbardziej się rzuca w oczy to wyostrzenie. Nie wiem, jak YouTube wam pokaże to wyostrzenie, ponieważ wiem, że bardzo się to gryzie z właśnie z konwersją, z konwertowaniem plików przez YouTube'a, jeżeli chodzi o wyostrzenie, ponieważ on tam, on tam troszeczkę miesza. No miesza z tym, z tym wyostrzeniem, ponieważ sam YouTube chce uzyskać jak najlepszą jakość i już sam troszeczkę nakłada sharpeningu, wyostrzenia i jeżeli jest już w grze nałożone wyostrzenie, to te piksele zaczynają się gubić i to wszystko wygląda źle. No ale tak wygląda ten reshade. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda w całej okazałości, to oczywiście musicie go sobie zainstalować. I, i co jeszcze mogę rzec? Jeżeli chodzi o same detale na Geralcie, to, to bardzo w sumie widać. Jeżeli zobaczymy, jak Geralt sobie stoi teraz tak zwyczajnie i włączymy reshade, to cała ta jego zbroja zostaje bardzo ładnie pokazana, wyeksponowana, te wszystkie detale. Jakieś tam ćwieki, skóra, jakieś paski, to wszystko bardzo ładnie zostaje uwypuklone. Tak samo jeżeli chodzi o twarz Geralta, staje ona się bardziej taka surowa, tego raczej nie zobaczycie na filmiku na YouTubie, włosy i tak dalej. Zresztą tak samo tekstury wszystkie, jeżeli widzimy teraz ten mur po lewej stronie, ciągnący się właśnie wzdłuż tej ulicy, to ta kostka zostaje uwypuklona i te tekstury są widoczne bardziej i są one po prostu wyraźniejsze. Przechodząc do tego, co mi się najbardziej podoba w tym reshade'zie, to jest Skellige, ponieważ Skellige zyskuje taki mega zimny, zimny look, który tak eksponuje właśnie to, że jest to taka nieprzyjazna kraina, jest to zimna kraina i jest taka bardzo surowa. I moim zdaniem właśnie najlepiej ten reshade wygląda na Skellige. Nie wiem, czy lubicie Skellige, ponieważ zdania są mega podzielone w, właśnie w community Wiedźmina. Wiadomo, że na Skellige pada dwadzieścia cztery na siedem. Podczas samej nocy jedyne co widać to w sumie, że ten ogień jest tak bardziej wyeksponowany, jest on taki bardziej Nie wiem, wchodzi troszeczkę w róż, yy, chyba tak mi się przynajmniej wydaje, ale wygląda to znacznie fajniej, znacznie tak zimniej, złowrogo i podczas nocy właśnie to jest to, co mi się najbardziej podoba w tej modyfikacji. Takie Skellige wygląda naprawdę kozacko. I to, co teraz widzę, na przykład ten obraz wszystkich tych palenisk rozpalonych w nocy, to naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Teraz jest wyłączona ta modyfikacja i sobie ją teraz w tym momencie włączymy. I wygląda to właśnie w ten sposób. Przemedytujemy się do poranka, żeby pokazać wam, jak to wygląda podczas tego, jak już słońce sobie pada na, na cały ten port. I tak właśnie wygląda to z włączoną modyfikacją, a tak wyłącza, wygląda to z wyłączoną modyfikacją. Ponownie moim zdaniem bardzo, bardzo ten Reshade na plus na Skellige wygląda naprawdę mega kozacko w mojej, mojej opinii. I, I tak jak już właśnie wcześniej mówiłem, uwypukla mega tą surowość i ten mroźny klimat Skellige. I to naprawdę na plus, jeżeli gracie sobie na akurat jakieś tam fabuły na Skellige, albo po prostu robicie sobie kontrabandę na Skellige, to żeby chociaż sobie troszeczkę umili, umilić robienie tej kontrabandy, no to polecam sobie włączyć, um, włączyć, pobrać tego Reshade'a i cieszyć się bardziej taką surowością tego terenu. Co wam mogę pokazać jeszcze, co mi się nie podoba natomiast w tym modzie, to to, w jaki sposób, nie, nie o to mi chodziło i również nie o to mi chodziło, to to, w jaki sposób jest zmienione tu są, ponieważ tu są przeszło metamorfozę, <laughs> bardzo dużą metamorfozę i w mojej opinii na minus, ponieważ jak wiadomo tu są jest takim bardzo ciepłym miejscem, przyjaznym, ludzie sobie piją winko, tam mówią jakieś fraszki i inne, inne takie rzeczy. I ten cały Reshade zmienia to w sumie o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ tak jak tutaj widzicie sobie teraz piękny zielony teren, cykady sobie tam jakieś świerszczyki cykają, drzewka sobie rosną, gibają się na wietrze, wszystko jest ładne, zielone, radosne. To podczas włączenia tego Reshade'a, nie wiem, czy nawiązując do tego realizmu, <laughs> wszystko staje się troszeczkę mniej piękne, jak to w życiu i nie wygląda tak ładnie. Tu są mi bardzo przypomina Chorwację i tutaj akurat ten podstawowy look, który mamy w grze, czyli to bardziej mi pasuje do Chorwacji, znaczy no nie wiem, czy to w ogóle będzie Chorwacja, ale właśnie bardzo mi to odpowiada chorwackiemu wyglądowi właśnie terenów, czyli taki fajny, miły, ciepły klimat, przyjazny turyście, jakiemuś tam jegomościowi na szlaku. I właśnie z tą włączoną, tak jak właśnie widzicie teraz, z tą włączoną modyfikacją traci troszeczkę na swoim uroku, w mojej opinii. Mogę wam pokazać jeszcze, jak to wygląda z lotu ptaka. No po prostu wyostrzenie plus podbite kolorki. I co to jeszcze mogę dodać? Wszystkie te uliczki będą wyglądały bardziej, no jakiś taki, nie wiem, No wygląda to gorzej, naprawdę. W mojej opinii wygląda to gorzej. Teraz wam I ponownie włączyłem sobie nagrywanie, ale jesteśmy z powrotem. Teraz wam wyłączę tą modyfikację i zobaczcie, że wygląda to, no, no nie wiem, czy gorzej, czy lepiej, to już wam zostawiam do, do, do opinii, ale wygląda mniej ciepło i mniej przyjaźnie w mojej opinii, zwłaszcza te wszystkie drzewa i, i całe te trawy, wszystkie, które możemy sobie zobaczyć przy uliczkach, czy przy innych takich strukturach, budowlach, et cetera, et cetera. Nie wiem, dlaczego on do mnie krzyczy, krzyczy, ale no, no cóż. Cmentarz jak wygląda z Reshade'em, tego punktu nie miałem przewidzianego, ale wygląda on w następujący sposób. I owszem, Reshade ma swój specyficzny klimat, który w większości przypadków mi się podoba, niemniej jednak gdybym zobaczył, jak wygląda podstawowo, to są, czyli w taki sposób i później bym zobaczył na Reshade'zie, to wydaje mi się, że ja chyba jednak wolę tą, a nie tą wersję. Wszystko chyba już powiedziałem na temat tej modyfikacji, jest to po prostu Reshade. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie nie wiem czego w sumie instalacji, to za bardzo nie, ponieważ jest ona bardzo prosta, zwłaszcza są poradniki na internecie. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, no to po prostu je zadajcie, postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. W ogóle odpowiadam chyba ostatnio na wszystkie komentarze, także napiszcie jakiś komentarz, zintegrujmy się razem. <laughs> A to było na tyle w tym odcinku. Oczywiście jeśli wam się film spodobał, łapka w górę, subskrypcja, być na bieżąco. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku właśnie z modyfikacji do Wiedźmina trzeciego. Trzymajcie się i cześć.